Dlaczego zdecydowaliście się wziąć udział w śniadaniu u Kościuszki?
Bardzo lubimy takie przedsięwzięcia. Jakby to powiedzieć, po prostu lubimy jakoś aktywnie spędzać czas, nie tylko tam gdzieś biegać po przerwach, a stanąć na chwilę przy stoliku i ładnie uśmiechać się do ludzi.
W tym roku na stołach dominuje zdrowa żywność. Jak oceniasz ten trend?
No, oceniam bardzo pozytywnie, ponieważ sama również staram się wprowadzać w swoje życie jakieś zdrowe metody odżywiania. Bardzo dużo czytam na ten temat i cieszę się, że w sumie nasza szkoła też wpadła na taki pomysł, żeby właśnie wdrożyć to w życie szkoły.
To wydarzenie w szkole jest bardzo wartościowe. Myślę, że pieniądze będą użyte we właściwym celu. Polecam wszystkim.
No myślę, że nie jest to zły pomysł, chociaż ja na przykład nie potrafię żyć bez mięsa i uważam, że tych kanapek z mięsem jest za mało. Chociaż warzywa są zdrowe i dobrze, że takie rzeczy dzieją się w naszej szkole.
Czy przekazanie zebranych dzisiaj pieniędzy na organizację pokazu talentów jest według Ciebie odpowiednim celem?
No myślę, że tak, jeśli to zostanie przekazane na przykład nagrody dla uczestników, dla na przykład uczestnika, który zajmie pierwsze miejsce, to będzie to całkiem fajne wydanie pieniędzy, ponieważ ktoś się wysili i zaprezentuje swój talent.
Myślę, że to jest bardzo dobry cel, ponieważ dzięki temu Festiwal Talentu może być bardziej taki, powiedzieć, bogatszy, urozmaicony. Będzie takim bardziej eventem niż po prostu takim wydarzeniem szkolnym zwykłym.
Czy chciałabyś, aby podobne wydarzenia były organizowane w szkole częściej? Dlaczego?
No uważam, że tak, ponieważ to jest jednak jakieś oderwanie się od tych codziennych problemów, od tej szkoły, nauki, sprawdzianów, które są naprawdę denerwujące w tym semestrze. No i moim zdaniem powinny być organizowane częściej, ponieważ no, na tych dużych przerwach zazwyczaj ludzie tylko siedzą, gadają, a tak to jednak mogą sobie coś zjeść, mogą sobie pogadać, popatrzeć, to jest zawsze coś ciekawego.
Ponieważ chciałabym oczywiście, żeby było częściej, ponieważ to sprawia, że przychodzenie do szkoły nie staje się monotonne. Mamy jakieś takie coś wprowadzone do życia, coś nowszego, co daje nam więcej energii. Nie myślimy o tym, o nie, znowu historia czy inny przedmiot, tylko możemy pójść, na chwilę wyłączyć się, nie myśleć o kolejnym przedmiocie, tylko zrobić coś takiego nowego.
No, oczywiście, że tak. Wtedy byłoby ciekawiej i no, wszyscy jakoś się tak mobilizują do pracy, tak? Jeśli na przykład ktoś z jedzeniem, no musi zrobić to jedzenie, ustawia te swoje stoliczki, no to mobilizuje się tak, żeby na przykład on więcej pieniędzy zebrał niż ktoś, kto stoi dalej. No i wtedy to wszystko napędza i możemy zebrać jeszcze więcej pieniędzy na całkiem fajny cel.